To co? Wypadałoby coś nagrać chyba, nie? Nie. Bo to jest właśnie temat tego nagrania. Że coś wypada. <laughs> Zazwyczaj wypada zrobić coś, co no, na ile to jest spójne z tobą. Jak wypada coś zrobić. Jak masz coś, co wypada. Na ile to jest spójne z tobą? Teraz serio. Bo może coś wypada i to jest spójne z tobą, spoko. Jednak niestety z moich obserwacji wygląda to zupełnie, ale to zupełnie inaczej, bo zazwyczaj wypada coś zrobić, bo ktoś coś powie, jak się tego nie zrobi, bo nas tak nauczono, bo przecież nie ma innej opcji niż wypada, jakby nie. Jak się tego nie zrobi, to świat się skończy wtedy. Tylko moje pytanie, w momencie, kiedy wypada robić coś, co sprawia, że ty się później czujesz źle, czujesz się gorzej, wycieńczony, żeby nie powiedzieć, że później się że tak powiem delikatnie mówiąc, katujesz. I to niby wypada. A co z tym, żeby wypadało najpierw skupić się na sobie i wypadałoby, żeby się najpierw zająć sobą. I wypadałoby, żeby czuć się dobrze z tym, jak jest i co się robi. Ale nie, jakby ja mam wrażenie, że tego konceptu nie ma. Nie ma w ogóle konceptu, że robimy coś, żeby czuć się dobrze. My jako my. Trzeba robić wszystko, żeby inni wokół się czuli dobrze. No bo przecież gdzie twoja wartość, a gdzie do wartości wszystkich innych, tak? To jakby co ty? Nie. To tym się nie ma co przejmować. Przecież czujesz się później świetnie, jest ci później super, w ogóle czujesz się zajebiście. Tak? Jak robisz to wszystko, co wypada. Nie? To czemu to robisz? I tu nie chodzi znów, żeby było jasne, ja nie mówię tego wszystkiego po to, żebyś ty teraz sobie dopieprzał, bo wypada sobie dopieprzyć w takiej sytuacji, prawda? Przecież coś zjebałeś, zrobiłeś nie tak. Nie. Zrobiłeś tak, a nie inaczej, bo masz przekonania, które sprawiają, że uważasz, że tak właśnie ma być, że to jest jedyna słuszna droga. Przekonania to jedno. Jest ogromna szansa, że na tym, co wypada, opierasz w ogóle swoją wartość i opierasz nawet kwestię taką jak bycie akceptowanym, bycie kochanym. Bo czy przypadkiem kwestia tego, co wypada robić, nie płynie z tego, co cię nauczono w domu, jak cię wychowano? Nie wiem, tak pytam. <laughs> Co ja tam wiem, tak? Co ja tam się znam? Przecież tu tylko siedzę i tak gadam, nie wiadomo o czym. No tak bardziej serio. No trochę się na tym znam. Trochę się na tym znam. Po pierwsze, kwestia pomagania ludziom to jedno, ale ja mam poczucie, że 28, jak nie więcej lat, robiłem to, co wypada.
Ja wierzyłem w to, że tak jest, że to jest jedyna słuszna droga. Tylko że jakoś tak nie widziałem do końca, że to, co wypada, to nie do końca sprawia, że... <laughs> Nie do końca. W ogóle nie sprawia, że mi jest dobrze. Bo się po prostu czułem z tym źle. I też nie miałem konceptu, że ale no jak? W sensie, że ja się teraz czuję źle i co z tego? Przecież wypada być dla innych, pomagać innym, spotykać się, przyjeżdżać gdzieś, bo wypada. Nie. W sensie jak teraz o tym myślę, to aż mi jest ciepło w środku. Bo naprawdę ten koncept jest mega, mega nie pod siebie samego, w sensie nie pod swoje potrzeby. Jest oparty na, co jak dla mnie, centralnie na zewnątrz. Nie tu, nie te potrzeby. I tak jak mówię, jeżeli koncept wypada, akurat u ciebie jest przerobiony w kierunku, że naprawdę lubisz, nie wiem, być dla innych ludzi i summa summarum czujesz się z tym wszystkim dobrze, to okej, bo może to akurat u ciebie tak wygląda, że robisz, że wypada, ale tak naprawdę to jest twoja droga, spoko, jakby nie ma problemu. Tylko że ja mam wrażenie, że to jest mniejszość i wtedy to naprawdę nie jest, że wypada, tylko po prostu to jest takie poczucie, że to jest spójne ze mną i to robię. Więc pewnie to nie jest do ciebie wiadomość, jeżeli tak masz. To jest wiadomość do ciebie, który robi w życiu większość rzeczy, bo wypada. A później siedzi w domu i myśli o tym, jakby to fajnie było zrobić coś dla siebie. Chociaż to i tak by było super, jak byś miał koncept w ogóle taki w głowie, bo to już pokazuje, że myślisz o sobie. Ale niestety nie zawsze tak jest. Więc ile w twoim życiu jest rzeczy, które robisz, bo wypada, bo się boisz zrobić coś wbrew na przykład rodzinie, środowisku swojemu, a czujesz, że to, co robisz, nie jest twoje, chciałbyś zrobić coś innego. I jeżeli tak masz, jeżeli czujesz, że chciałbyś coś zrobić, ale jednak nie potrafisz, to pytanie, skąd to płynie? Bo teraz znów, ten koncept wypada coś zrobić ma swój fundament, ma swoją jakąś przyczynę. Zazwyczaj po prostu wyniosłaś to z domu. I tak naprawdę to nawet nie jest twoje, bo po prostu nie jest to z tobą spójne. Ja myślę, że nawet nie jest z twoimi rodzicami spójne, czy z dziadkami, czy jeszcze pradziadkami. To po prostu się gdzieś skumulowało, zbierało i tak sobie to, wiesz, przez pokolenia się ciągnie. Ale tak nie musi być. I to, że zrobisz coś dosłownie wbrew komuś, to tak naprawdę tam nikt nie zginie.
Bo co ciekawe, bardzo często nasza podświadomość myśli w kategoriach, ale jak ja się przecież sprzeciwię temu, co mi zaprogramowano, co mi mówili na przykład rodzice, to coś, przestaną mnie akceptować, przestaną mnie kochać, to koniec, już mnie nie będzie, zginę, bo przecież nie będę miał miłości rodziców. Po pierwsze, nie wiem, co byś musiał zrobić, żeby nie mieć miłości rodziców. Mówimy już o jakiejś, nie wiem, skrajności naprawdę. A po drugie, zakładając, że mówię teraz do dorosłej osoby, która jest w stanie sama się sobą zająć, serio? Zginiesz? Zakładając nawet, że nie będziesz miał tej miłości rodziców. Bo mi się wydaje, że nie. Że to tak nie działa. Tylko znów, to jest w dużej mierze powierzchnia logiczna, że tak powiem. Fundamenty i podstawy tego są na poziomie emocjonalnym. I tam, kiedy sobie to wyciągniesz na poziom świadomy, bardzo często okazuje się, że można to puścić. Można spróbować inaczej. Ale troszeczkę pracy to wymaga. Wierzę, że to, co tu powiedziałem, przynajmniej w minimalnym stopniu coś Ci pokazało i pomogło. Jeżeli nie, to i tak fajnie, że obejrzałeś do końca. Dziękuję. Jednak ja uważam, że sam fakt uświadomienia sobie tego może już wiele dać. Przyznaję, że to nagranie jest takie dużo bardziej luźne i swobodne pogawędką Macieja. Ale taki ma być syrop z agawy. Ma być mój, ma być jak najbardziej mój. Ma być autentyczny ze mną i spójny. Bo też jakby tego chcę uczyć, do tego inspirować, bo ja sam nad tym pracuję. I w sumie dla mnie to wideo też jest pewnego rodzaju <laughs> terapią. Nie no, może bez przesady. Ale czymś takim, co i mi ma pomóc, bo sam ten koncept wypada. Przerabiam, bo teraz czy wypada mówić takie rzeczy w roztrzepanych włosach, w t-shircie? Przecież to, no nie. Ale jestem z tym spójny i to jest dla mnie najważniejsze. Tego życzę też Tobie. I do następnego syropu z agawy. Trzymaj się, cześć.